Przesłanie formularza na stronie internetowej jest jedną z najważniejszych konwersji dla firm usługowych. Po ilości złożonych w ten sposób zapytań oceniamy skuteczność kampanii Google Ads. Dlatego w odpowiedni sposób trzeba podpiąć tag, który mierzy ilość wysyłanych formularzy. Dzisiaj zajmę się sytuacją, kiedy po wypełnieniu formularza zmienia się adres U R L i wyskakuje strona podziękowania. Nazywam się Andrzej Trocewicz i na co dzień prowadzę kampanię Google Ads. Jeżeli chcesz, żeby takich materiałów powstawało więcej, zasubskrybuj ten kanał. W momencie, kiedy wypełnimy formularz i klikniemy prześlij, jednym z możliwych zdarzeń jest wyświetlenie nowej strony. W takiej sytuacji zmienia się nasz adres U R L i to właśnie za jego pomocą możemy mierzyć konwersję, jaką jest wysłanie formularza. Adres U R L może być dynamiczny i wtedy będzie interesowała nas jego stała część, bądź taki, który za każdym razem wyświetla się taki sam. Przejdźmy do panelu Google Ads. Żeby dodać konwersję, przechodzimy do narzędzi i ustawień, następnie konwersję, nowe działanie powodujące konwersję. Klikamy w witrynę, wpisujemy adres strony, skanuj. Przechodzimy niżej i klikamy ręcznie dodaj działanie powodujące konwersję. Wybieramy kategorię, przesłanie formularza kontaktowego. Nazwę możemy zostawić tą samą bądź nadać jakąś własną. Jako wartość zaznaczamy nie używaj wartości. Chcemy, żeby każdy formularz się liczył jako konwersja. Klikamy gotowe. Zapisz i kontynuuj. Klikamy użyj menadżera tagów Google. Teraz musimy skopiować identyfikator konwersji. Przechodzimy do menadżera tagów Google. Klikamy tagi. Nowy tag. Konfiguracja tagu. Zaznaczamy Google Ads śledzenie konwersji. Tutaj wklejamy skopiowany wcześniej identyfikator konwersji. Musimy jeszcze skopiować etykietę konwersji. Przechodzimy z powrotem do panelu Google Ads i kopiujemy ten numer.
Przechodzimy niżej. Teraz musimy dodać regułę. Klikamy na niebieski plusik. Konfiguruj regułę i zaznaczamy wyświetlenie strony. Niektóre wyświetlenia strony. Tutaj musimy zaznaczyć Page Path. Może być zawiera bądź zaczyna się od. I tutaj kopiujemy to, co się zmieniło w adresie U R L. Na przykład tą początkową część. Ważne tylko, żeby nie skopiować części, która się zmienia za każdym razem. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, możecie przesłać formularz dwa razy i zobaczyć, co się zmienia w U R L-u, a co nie. Kopiujemy z powrotem Google Tag Manager. Kopiujemy tutaj. Zapisz. Nazywamy regułę. Zapisz. Nazywamy tag. Warto zaznaczyć, że wysyłamy go do Google Ads. Zapisz. Klikając podgląd możemy sprawdzić, czy reguła poprawnie się uruchamia. Jeżeli tak, klikamy prześlij. Opublikuj. Dalej. I gotowe. Tag został zainstalowany na stronie. Przechodzimy do panelu Google Ads. Klikamy gotowe. Od tego momentu będziemy wiedzieć, kiedy dzięki naszej reklamie został wypełniony formularz, a także pod to zdarzenie możemy optymalizować kampanię.